Ćwicz ze mną swoje poczucie rytmu wszędzie, żeby lepiej grać na instrumencie, dobrze tańczyć, równo brzmieć w zespole, lepiej komponować muzykę, rozwinąć swoją wrażliwość, percepcję i sprawność całego ciała. Cześć, witam Was w Studium Rytmicznym. To jest kanał, na którym będziemy zajmować się poczuciem rytmu. Jestem Maciek Wojcieszuk, jestem perkusistą, gram od siedemnastu lat, uczę od dziesięciu. Jeżeli chcecie dowiedzieć się o mnie czegoś więcej, w opisie filmu jest moje bio oraz linki do niektórych wykonań. Do naszych ćwiczeń potrzebny będzie metronom. Jeżeli wiecie, co to jest, możecie przewinąć ten fragment. Metronom wybija równe wartości, które określamy jako beats per minute, czyli uderzenia na minutę. I tutaj mam urządzenie osobne, osobny metronom. Włączam go, on teraz nam gra w tempie sześćdziesiąt. sześćdziesiąt uderzeń na minutę. Trochę go podkręcę. O, osiemdziesiąt osiem i teraz mamy osiemdziesiąt osiem uderzeń na minutę. Dzisiaj już coraz rzadziej się korzysta z czegoś takiego, głównie korzysta się z aplikacji, albo jest też taka strona, z której ja będę dzisiaj korzystał, nazywa się Metronom Online i tam możecie odpalić metronom i z nim ćwiczyć. Linki i do aplikacji, i do strony umieszczam w opisie filmu, a teraz już pracujemy. Ok, metronom już gra, tempo sześćdziesiąt. W tym filmiku przerabiamy dwa, sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt. Najpierw będziemy tego metronomu słuchać w pełnym skupieniu, wczuwać się w niego, a później będziemy z nim klaskać, pukać, stukać, robić jakąkolwiek czynność, ale równiutko z nim. No to najpierw słuchamy. Wsłuchajcie się w te równe uderzenia i wczujcie się w nich. Dajmy sobie na to chwilę. Posłuchajcie, gdzie jest środek tego uderzenia. I za chwilę policzę do czterech i będziemy równo klaskać albo robić jakąś inną czynność, ale równo, równo do metronomu. Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery. Staramy się naszym klaskaniem trafić w środek metronomu. Najrówniej jak się da. Dajmy sobie jeszcze na to pół minuty. Pełne skupienie.
I teraz liczę do czterech i będziemy kończyć. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, stop. Tempo dziewięćdziesiąt, już trochę szybciej. Znowu, najpierw słuchamy, później klaszczemy. Posłuchajcie. Jest szybciej. Wczujcie się w puls. Chwila czasu na to. I znowu szukamy środka tego dźwięku. Środka. Zaraz policzę do czterech i klaszczemy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Wczuwamy się w puls. Ja to od razu muzę słyszę, jak to klaszczę. Jeszcze trochę. Pełne skupienie. Starajcie się najrówniej jak się da. Jeżeli macie poczucie, że gracie nierówno i was to wkurza, bo to się czasem zdarza, niech każde następne uderzenie po prostu będzie równiejsze. To wymaga czasu. Jeszcze chwilę. Ok, liczę do czterech i kończymy. Raz, dwa, trzy, cztery, stop. Zobaczcie, te ćwiczenia trwały dosłownie chwilę, można je robić wszędzie i one budują porządny fundament pod wasze poczucie rytmu. W innych filmikach macie całą gamę temp do wyćwiczenia. Na dzisiaj to tyle. Komentujcie, udostępniajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!